Coś dziwnego dzieje się na rynkach finansowych. Akcje, złoto, bitcoin, wszystko zdaje się kompletnie nieprzewidywalne. W tej analizie spróbujemy dotrzeć do sedna i zrozumieć, co tak naprawdę za tym wszystkim stoi. Dokładnie tak czuje się ostatnio wielu inwestorów, prawda? Gwałtowne tąpnięcia, a zaraz potem równie gwałtowne odbicia. Aktywa, które miały być bezpieczną przystanią, nagle zachowują się, no cóż, jak szalone.
No właśnie, o co w tym wszystkim chodzi? Czy to tylko jakaś chwilowa nerwowość na rynku? A może jesteśmy świadkami czegoś znacznie głębszego, jakiejś fundamentalnej zmiany w zasadach gry? Aby to wyjaśnić, musimy zanurkować głębiej i przyjrzeć się siłom, które kształtują naszą gospodarkę.
U samych podstaw tego całego bałaganu leży, no cóż, pewien fundamentalny konflikt, paradoks, który jest w samym sercu naszej nowoczesnej ekonomii. To starcie dwóch potężnych, przeciwstawnych sił. Zrozumienie tego jest absolutnie kluczowe, żeby pojąć, skąd bierze się ta cała niestabilność.
Dobra, rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Z jednej strony mamy nasz obecny system gospodarczy. On jest w całości oparty na długu, a żeby rósł, potrzebuje stale więcej pracujących ludzi i więcej dochodów. Z drugiej strony mamy technologię przyszłości, czyli sztuczną inteligencję, a ona obiecuje coś dokładnie odwrotnego – automatyzację, czyli mniej miejsc pracy.
I w tym właśnie tkwi cały problem. Te dwie wizje świata wzajemnie się wykluczają. Nie da się w nieskończoność utrzymywać systemu, który wymaga ciągłego wzrostu zatrudnienia w świecie, w którym technologia ten wzrost eliminuje. I to właśnie to napięcie, ten nierozwiązywalny na razie konflikt, odczuwamy na rynkach jako taką ekstremalną huśtawkę nastrojów.
Żeby to wszystko zrozumieć, musimy cofnąć się o krok. Przyjrzyjmy się naszej pierwszej wskazówce – fundamentom globalnego systemu finansowego. Mówimy tu o niemal 80-letniej machinie długu, która napędzała światową gospodarkę, ale, jak się okazuje, ma pewną wbudowaną wadę.
A silnikiem tej machiny jest coś, co nazywamy dźwignią finansową. Pomysł jest prosty. Pożyczasz pieniądze, żeby zainwestować i zarobić jeszcze więcej pieniędzy. Kiedy kredyt jest tani, wszyscy, absolutnie wszyscy, są zachęcani, żeby z tej dźwigni korzystać.
No i tak przez dekady niskie stopy procentowe, napędzane m.in. przez super tanie pożyczki z Japonii, sprawiły, że ta dźwignia rozlała się po całym systemie. Firmy brały kredyty, żeby podbijać ceny własnych akcji, inwestorzy, żeby kupować więcej aktywów, rządy, no żeby finansować swoje obietnice. W efekcie cały światowy system po prostu uzależnił się od tego stałego dopływu taniego długu.
A teraz na scenę wkracza druga potężna siła, która zaczyna burzyć ten stary porządek – gwałtowny rozwój sztucznej inteligencji.
Prognozy są, delikatnie mówiąc, szokujące. Niektórzy eksperci szacują, że AI może zautomatyzować nawet połowę wszystkich podstawowych stanowisk umysłowych. I to w ciągu najbliższych 5 lat.
Połowa. Pomyślmy o tym przez chwilę.
I żeby było jasne, to nie jest jakieś tam gdybanie z filmów science fiction. Mówią to ludzie, którzy tworzą tę technologię. Jeśli połowa miejsc pracy dla początkujących pracowników umysłowych nagle zniknie, to podważa to samo fundamentalne założenie, na którym zbudowano nasz system gospodarczy.
I to jest właśnie to pytanie za milion dolarów, które AI stawia całemu systemowi opartemu na długu. Skoro nie będzie rosnącej liczby miejsc pracy i dochodów, to skąd wezmą się pieniądze, żeby spłacić te wszystkie gigantyczne długi? Na razie nikt nie ma dobrej odpowiedzi.
Dobra, czas na trzecią i ostatnią wskazówkę. Chodzi o coś, co dzieje się na poziomie globalnym, o załamanie się przewidywalnego porządku świata, który przez dekady był jakby fundamentem dla całego systemu finansowego.
Pomyślmy o tym. Przez lata zasady gry były w miarę jasne. Stany Zjednoczone były globalnym policjantem, Chiny fabryką świata, a Japonia globalnym bankiem. Ta przewidywalność pozwalała budować tę całą dźwignię finansową, bez większego strachu. Ale te czasy się skończyły. Zaufanie między mocarstwami słabnie, stare sojusze pękają i wkrada się niepewność.
A jeśli ktoś potrzebuje dowodu na to pękanie zaufania, wystarczy spojrzeć na rynek srebra. Na giełdzie w USA handluje się głównie papierowymi kontraktami na srebro. W Szanghaju natomiast liczy się fizyczny metal, prawdziwe sztabki. I co się okazuje? Cena w Szanghaju jest wyższa. Ta różnica, ta premia, pokazuje czarno na białym, że inwestorzy wolą mieć w ręku coś prawdziwego niż papierową obietnicę.
No dobrze, mamy już wszystkie wskazówki. Czas połączyć kropki. Zobaczmy, jak te wszystkie potężne siły, dług, AI i geopolityka, zderzają się ze sobą, tworząc ten chaos na rynkach. A idealnym studium przypadku jest tu często Bitcoin. Żeby pojąć, co dzieje się z ceną Bitcoina, ale też złota i wielu innych aktywów, musimy porozmawiać o czymś pozornie niezwiązanym. O karcie kolekcjonerskiej z Pikachu. Wiem, wiem, brzmi to dziwnie, ale ta prosta analogia wyjaśni nam wszystko.
Wyobraźmy sobie, że na całym świecie istnieje tylko jedna super rzadka karta z Pikachu. Jej prawdziwa rynkowa wartość to powiedzmy 1000 dolarów. Jest tylko jedna sztuka. Kropka.
I tu właśnie do gry wchodzi Wall Street. Najpierw tworzy fundusz ETF, prawdziwa karta ląduje w sejfie, a ludzie handlują jej udziałami. Potem ktoś tworzy kontrakty terminowe na jej cenę, potem opcje, swapy. Nagle okazuje się, że mamy dziesiątki różnych instrumentów finansowych, które są powiązane z tą jedną, jedyną fizyczną kartą. Jej wartość to wciąż 1000 dolarów, ale wartość wszystkich tych papierków może sięgać 100 tysięcy dolarów.
I to jest właśnie to, co nazywamy podażą syntetyczną, ten cały stos papierowych Pikachu. To jest mechanizm, który pozwala Wall Street kontrolować krótkoterminową cenę rzadkich aktywów, takich jak złoto czy właśnie bitcoin. Nie trzeba szukać więcej złota, wystarczy stworzyć więcej papierowych kontraktów.
A gdzie tu jest haczyk? Ano w tym, że ta cała syntetyczna podaż tworzy niewidzialną dźwignię. Ona buduje się po cichu w systemie, ukryta przed wzrokiem. Ale gdy tylko pojawia się jakiś stres, rosnące stopy procentowe, kryzys geopolityczny, ta dźwignia musi zostać gwałtownie zredukowana. I wtedy właśnie dochodzi do tych kaskadowych wyprzedaży i chaosu, który obserwujemy.
Okej, podsumujmy to wszystko. Mamy już pełen obraz tej nowej, skomplikowanej rzeczywistości. Więc jak się w tym wszystkim odnaleźć i co to tak naprawdę oznacza na przyszłość?
Wiemy już, że te wszystkie zjawiska są ze sobą nierozerwalnie połączone. Po pierwsze, redukcja tej gigantycznej dźwigni w systemie powoduje te gwałtowne ruchy cen. Po drugie, papierowe aktywa pozwalają na manipulowanie cenami w krótkim terminie. Po trzecie, rosnąca premia za fizyczne dobra pokazuje, że globalne zaufanie pęka. A wszystko to dzieje się w kontekście absolutnej niepewności co do tego, jak będzie wyglądał świat za 5 czy 10 lat.
I to jest chyba najważniejsze pytanie na nadchodzące lata. Gdy stary porządek oparty na długu zderza się z przyszłością opartą na AI, walka toczy się o samą definicję pieniądza. Gdzie będzie tkwić prawdziwa wartość? W fizycznych, rzadkich aktywach, a może w cyfrowych obietnicach? Obserwowanie rynków dzisiaj to już nie jest tylko śledzenie wykresów, to patrzenie w przyszłość, która tworzy się na naszych oczach.